Siema, siema, słyszałem, że jeszcze nie dołączyłeś do naszej grupy typerskiej. Ponad 90 tysięcy ludzi na Facebooku, naprawdę sporo się tam dzieje. Jeżeli temat Cię interesuje, to wskakuj. Link jest w opisie pod tym filmem. No i witam Was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze jest prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Jedno kliknięcie pomaga to wszystko rozwijać. Jest to miły gest, także dziękuję serdecznie. Jak zawsze lecimy z kuponami na dzisiaj, lecimy z promocją, z konkursami, czyli to, co zawsze przygotowane dla Was. Jeżeli ktoś by chciał, przewijajcie sobie do typów, śmiało, nie będzie mi przykro, ale dla nowych graczy, jeżeli ktoś nie ma konta w Betclicu, no to warto sobie wysłuchać, bo jest fajna promocja. No i właśnie, jeżeli nie macie tego konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmachera, konto założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, on jest podpięty, bez problemu znajdziecie. I przy rejestracji użyjecie kodu promocyjnego Obstawiam 50, tak jak teraz widzicie, to możecie stworzyć pierwszy obojętnie jaki kupon za 57 zł. Jeżeli on nie wejdzie, wraca do Was 5 dych, kasę można wypłacić. Jeżeli wejdzie, wszystko jest wasze, można wypłacić. W tej promocji chodzi o to, że nieważne, czy ten pierwszy kupon jest przegrany, wtopiony, czy wygrany, hajs jest wasz. Nie musicie grać dalej i na tym pierwszym kuponie możecie zagrać cokolwiek tylko chcecie. Także osoby zainteresowane, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Rejestracja 2 minuty, można działać. Zanim przejdziemy dalej, to jeszcze raz zapraszam do grupy. Jeżeli tam nie wskoczyłeś, ten link jest w opisie pod tym filmem i lecimy z konkursem. No jest 5 dych do zgarnięcia, tak jak zawsze. Co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał. Zostawić łapę w górę pod filmem, jedno kliknięcie. W komentarzu typujecie dokładne wyniki minuty pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Francją a Kazachstanem. Dopisujcie swój login gracza z Betclica. Typujemy do 20:45. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. No i przechodzimy do kuponów i do typów, tak jak zawsze, moi drodzy. 3 kupony za stówę i dzisiaj mamy 2 grane za większą kasę. Naprawdę sporą kasę i jest sporo kasy do wygrania, więc zaczynamy od kuponu Artura. Artur gra tutaj, tak jak widzicie, trebelka, over w meczu Belgii, zwycięstwo Czarnogóry i zwycięstwo Francji z moim zdaniem dużym overem, ale to tutaj zostawiam waszej gestii opinię, czy to jest dobre, czy to jest słabe, bo mówię, to są propozycje innych graczy, każdy może sobie zagrać co tylko zechce. Dalej mamy kupon od Dariusza i to jest dubelek. Walia z Underem, czyli po prostu zwycięstwo Walii z Underem meczowym. Nie może być za dużo strzelania w tym meczu i Dariusz na to liczy. Dorzuca do tego both team to score w meczu Holandii i no będzie ultra ciekawe spotkanie. No, zacieram tutaj ręce na ten mecz, bo wydaje mi się, że to może być fajny, ofensywny pojedynek, więc ten both team to score też gdzieś mi się wydaje, że jest całkiem dobry. I mamy jeszcze kupon od Michała, tutaj jest tak, gol Mbappé, no wiadomo jak to z tym Mbappé ostatnio bywa, overek w meczu Bośni i overek w meczu Walii i Białorusi, więc to jest trebel. No, już całkiem fajny akos z trzech zdarzeń, trzeba powiedzieć. Za stówkę już coś tutaj można sobie wysmarować. I są jeszcze dwa kupony, takie mocniej grane. Pierwszy to jest kupon od Jana za 1000 zł, który oczywiście teraz widzicie, no nie ma co ukrywać, to jest już naprawdę spora kasa i jeżeli ktoś gra za taką kasę, to mam nadzieję, że po prostu może sobie pozwolić, bo przede wszystkim bukmacherkę trzeba traktować jako hobby, ale są ludzie, którzy mogą sobie na to pozwolić, nie oszukujmy się, więc coś tutaj ewentualnie może Wam wpadnie w oko. I jest jeszcze kupon od Karola za 830 zł, więc Wiadomo, te kupony za grubszą stawkę, tak jak i wszystkie, bez jakiejś ogromnej argumentacji, bo tu sobie można argumentować, gadać, a i tak boisko weryfikuje. W dużej mierze tutaj jest potrzebne szczęście, dobry nos do typowanka. No w każdym razie mamy zestaw 5 kuponów na dziś. Można sobie coś skopiować, jeżeli coś Wam wpadnie w oko, ale tak jak zawsze powtarzam i będę powtarzał do końca istnienia tego kanału, to są propozycje innych graczy. Jeżeli skopiujecie, nie miejcie pretensji, jeżeli coś nie wejdzie, bo to są tacy typerzy jak wy. Jeżeli ktoś sobie klei kupon gdziekolwiek, jakikolwiek, no to już jest typerem, no bo jednak typuje. Tak to działa, więc bez pretensji, jeżeli coś tutaj się zesra, bo tak naprawdę wszystko może być czerwone. Zresztą o tym wiecie, już nie raz, nie dwa, nie trzy tak było i tak będzie raczej zawsze. Dobra, słuchajcie, na sam koniec ja zapraszam do subskrypcji tego kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem, zachęcam do brania udziału w konkursie i słyszymy się jutro, bo idą dalej mecze codziennie, więc będzie tego sporo. Do usłyszenia, nara!